Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Roots of Pacha. Widzieliście, wskoczył nam questik. Dzisiaj na dzień dobry wskoczył nam questik, mianowicie Whenever you are ready to move out, Kroll can build you a house. Czyli możemy zbudować sobie własny dom. Znaczy, na razie padł taki pomysł, a czy będzie nas na to stać i czy będzie to możliwe, no to zaraz się przekonamy. I mamy porozmawiać jeszcze raz, w sumie z Krollem też, nie ze Scrollem, tylko z Krollem, <laughs> który miał zbudować nam jakąś zagrodę dla zwierząt. Tu mamy nasze wysuszone rzeczy. Tu mamy naszą skrzynkę. Ja bym te ryby chyba jednak oddała klanowi. 7, 20, 28, 34, 7, a chyba było 6, nie? Przed wysuszeniem. I to mi daje 18 staminy aż. Ja sobie je chyba zachowam, bo 7 punktów to chyba nie jest tak dużo. Muszelka. Myślicie, że muszelka będzie do czegoś potrzebna? 14. Ten kwiatek też był drogi, a my je tak rozdawaliśmy na prawo i lewo. No właśnie, no bo możemy... Z jednej strony możemy rozdawać jako prezenty. Tu będę potrzebowała 5. A może to się sumuje? Bo do questa potrzebowałam, ale to jeszcze 10 tysięcy dobrobytu naszego klanu. O, to jest idealne słowo, myślę. To jak ono prosperuje. Jednak ja tego słowa szukałam. <laughs> To jak nam się wiedzie, wiecie. 10 tysięcy, a mamy... Chyba jak wchodzę, no właśnie, obojętnie w jaką zakładkę, to cały czas jest tutaj w lewym górnym rogu. No cóż, idzie to czasami przeoczyć. Nie krzyczcie na mnie. Czy ja mam jakieś nasionka? Mam. Mianowicie marchewkę. Cześć, dziadku. Twój pomysł. Więcej nasion. Proszę bardzo. I on, to jest bardzo dobry pomysł. On teraz się zajmie tym pomysłem, <laughs> żeby hodować roślinki dla nasion. Nie śmiej się, jeżeli zobaczysz mnie śpiewającego do nich. <laughs> Plant Nursery. Dobrze. I teraz trzeba poczekać. Nic innego nie robimy, tylko czekamy. Tutaj wrzucę jeszcze to i to.
I gdzie jest nasz Kroll? Gdzie ty jesteś? A ty budujesz. Zobaczcie, jakie to pole jest ogromne. O mamo. To nasze jest takie malutkie, ale w ogóle jak świetnie się zmienia. Patrzcie, jakie jest jeszcze małe ikonki. Co ja tam posiałam, ale świetne. Ale świetne. Dobra, krolku. Krolku z krolku. Może on będzie faktycznie scrollem nazywany, bo tak jakoś fajniej ten scroll niż kroll. Przez to pole raczej nie przejdę, chyba żebym sobie zrobiła jakieś przejście mym mieczem. A, aha, i tak jestem tutaj. No to już pójdę naokoło. Z moimi dwoma fasolkami. Dalej budujecie, no to dalej budujcie. Kroll, ile ty masz do roboty z tym budowaniem? To ja ci współczuję. Dobra. Small shed zbudował, tak? Wymyślił. Będą mogły tam spać, będą miały tam świeżą wodę, więc nie będą musiały chodzić do rzeki. No i przyniosłam mu wystarczająco? Ojej! Jakie to wielkie! I rozumiem, że ja to mogę stawiać tylko na polu. Kurczę, żebym ja wiedziała, to bym sobie tu wyczyściła. Tu mogę postawić. Ale gdybym wiedziała, ja bym to sobie tutaj postawiła najchętniej. Ja idę wyczyścić to. Poczekaj. No właśnie, musisz wybrać ostrożnie. Teraz tak. Przejęte zwierzątka mogą być zaproszone, to już czytaliśmy. Najpierw musisz zbudować animal shed, żeby one miały gdzie mieszkać. Zwierzęta muszą jeść każdego dnia. Z każdego poranka będą wychodzić na zewnątrz, żeby zjeść sobie trawkę. Możesz również dać im sianka, no, ogólnie jedzonko w środku. Fiber i grains możemy uzupełniać. Niekarmione zwierzęta oczywiście będą głodne i smutne. Głodne zwierzęta mogą być ręcznie nakarmione. Shed trzeba będzie sprzątać, bo inaczej zwierzęta mogą zachorować. Uuu. O kurka. Ale wiecie, co mnie interesuje? Że na przykład można by było zwierzęta trzymać gdzieś tu, ale to jest okropnie duże. Mam nadzieję, że będzie opcja jakiegoś przesuwania. No na razie, wiecie, na razie sobie zaplanujemy to tak, jak jest. Tak jak mamy dostęp. Gdzieś tam u góry bym chciała. Cześć, babciu. Tutaj bym gdzieś chciała. Tylko teraz ja mam tutaj kwadrat i on mi tu przeszkadzał. I czy ja mogę go Jakoś... O! Idealnie. O to mi chodziło. I myślę, że tutaj chyba. Teraz muszę znowu do niego lecieć, żeby on mi to zbudował. Czy to już jest kwestia mojego craftu? Co to jest? Stone fence, wood fence, hard gate, wood gate. Nie mogę. Domyślam się, że w questach będzie dalej, że on chyba może to zrobić. Whenever you're ready to move out. Nie? Nie? Quest zniknął, ale domyślam się, że muszę iść do niego, żeby on mi to zbudował? No bo ja tego nie mam nigdzie w ekwipunku. Ani nie mam opcji budowania. On jest budowniczym. Także wszelkie budowle myślę, że musimy zgłaszać do niego. Panie budowniczy, bo ja bym chciała tę stodołę jednak postawić. No tutaj most, tutaj coś. Tyle masz do roboty. Bo właśnie, buduj i mamy small animal shed, small hut. O nie, spoiler! O nie! Small animal shed, ale my budujemy na razie to. Ile to kosztuje? Czekaj. No dobra, nieważne. Small animal shed. I stawiamy sobie... Może tak. Tak, chciałabym tutaj postawić. Wezmę wszystko, co mi potrzebne, żeby zacząć pracę i zacznę jutro. Powinien być gotowy w przeciągu 2 dni, czyli to jest taka nasza Robin. Upgrade buildings. I'm ready working on a building. Aha, czyli na razie pracuję nad czymś. Nie może... A, chciałam zobaczyć, co mi jest potrzebne na nasz dom. Pamiętam, że tam było więcej drewna mi potrzebne. Ale poczekaj, a czy mogę z tobą chociaż porozmawiać o tym naszym domu? Nope. <laughs> A mogę z tobą potańczyć? Ojej, jaki zły. Chyba nie powinnam prosić o taniec, jak nie mam z nimi dobrych relacji. Nie mam jeden kwiatuszek. Exchange. <gasps> O! Ale, a co mam ci dać w zamian? Że tyle pieniążków? Czy ja ci daję to, a ty mi dajesz tyle pieniążków? Nie, ona ma się... <gasps> Jakie siedzenie, patrzcie! O nie, jakie fajne! Ja mam 580, to mogę coś kupić, tylko ja nie mam domu, to po co mi siedzenia? Ale ona ma jeszcze stoły.
Ale ładny. I ma pochodnie. Świeczki. O, dekoracje, potsy. Aha, doniczki jakieś takie. Dywany. O nie. Ale będzie budowania, ozdabiania. O kurka. Ale patrzcie, Beloved Cat. 1800. No cóż, obrazy zawsze kosztowały sporo. To jest bardzo ładne. Bardzo mi się podoba to. A tu mamy inne. <gasps> Ale ładne. Ale ładne, ale ładne. O nie. Statuetki. Mini Pacha statue. A ciekawe jestem, czy one mi coś dają. Na przykład, o, tu są jeszcze. Na przykład taki haystack. You don't want to lose a bone needle. <laughs> Nie chcesz tam zgubić igły. <laughs> Igła w stogu siana. Rozumiecie? Haha. To jest chyba dekoracja, tylko jest napisane dekoracja. Ale to jest napisane specjalna na przykład dekoracja. Tylko to jest bardzo drogie akurat. Ale na przykład to jest, że dekoracja. A selection of the most beautiful herbs. 540, no dobra, no to na razie sobie daruję. Chciałam to wziąć, ale chciałam zobaczyć, jakby to wyglądało. Na przykład takie obłeczki, wszystko byśmy mieli. Czemu to jest 14, 17 remaining, że ona jeszcze tego ma tyle? Ale w ogóle fajnie wiedzieć, że można się wymieniać. Mogę się z tobą też wymienić? Nie, z tobą mogę tylko porozmawiać lub potańczyć. Fajne rzeczy. Bardzo mi się podoba to. Podoba mi się to, że potrzebuję na pewno drewna. Możemy iść dalej zwiedzać jaskinię tak naprawdę. Tego flinta. No właśnie, ja bym poszła na poszukiwanie flinta, bo jego braki mamy. I po co nam tyle fibra? Nikt nie chce fibra, nie możemy go oddawać na wkład do naszego klanu, niestety. Ale jeżeli mam iść po flinta, to ja muszę sobie zostawić trochę tego. Staminę. Zresztą, nie, jest jeszcze wcześnie. No dawaj. Zdążę trochę pochodzić? Myślę, że mogłabym. Znaczy chciałam jakoś tak przejść, żeby przejść koło tego wiadra. Ale mam wielkie to ognisko, co? O, tutaj. Myślę, że dam im to i szyszki.
Chociaż szyszki to stamina. Oddajcie mi to, bo ja idę do kopalni. <laughs> Oddajcie mi to jednak. Bo staminy mi zabraknie. Chociaż nie mam całego dnia, to nie wiem, ile mi się uda zużyć tej staminy. No i jest trochę daleko do tej kopalni, bo trzeba do niej lecieć teraz naokoło. Czy uda mi się skrótem jakoś pójść tutaj? No właśnie tu nie można pójść. No widzicie? A może te szyszki są niedojrzałe, dlatego są takie jasne, bo ja dopiero co je strząchnęłam niedawno. A widzicie, i tu leży problem, który ostatnio mnie męczył. Dlaczego nie mogłam zebrać? Bo wiem, że próbowałam, a nagle później mogłam. A no dlatego, że były niedojrzałe. Chodź tu. Aha, invite. Nie no, my się już lubimy, to ja ci już, my też się lubimy. My już mamy dużo zwierzątek tutaj, tylko czekają, aż ten shed się zbuduje. No jeszcze 2 dni, moje drogie świnki. <laughs> Jeszcze 2 dni. Tu mamy marchewki, znaczy w sumie to nasiona. Dobrze, bo widzicie, nasion nie możemy kupować. Tu nie ma sklepów. <laughs> Musimy poprosić naszego dziadka, żeby nam pomógł i zaczął hodować takie roślinki. Tam widziałam schowane roślinki. Żeby zaczął hodować nam roślinki na nasiona. Ciekawe, czy będzie chciał od nas jakiś wkład w klan za to, że nam te nasionka... Ale tu nie ma zejścia. Przepraszam, to jak ja mam tamto zebrać? A? A? Co to za jakieś... Mogłabym tutaj rybki połowić z jednej strony też, bo są... O, tobie zagram. Bo pewnie są jakieś inne i droższe i ten wkład byłby wyższy. Potrzebujemy i tak 10 tysięcy dobrobytu naszego klanu, żeby ruszyć kolejną misję. Niby się nie skupiam, ale i tak się skupiam. <laughs> Pięknie. Piękny biały wilczek. I my się chyba już... A nie. To ja innemu białemu wcześniej gram. Nie no, pięknie. Ten na pewno jest naszym przyszłym domownikiem. W końcu mamy już w klanie jedną wilczycę, która ma chyba 3 albo nawet 4 wilki. To albo zrobimy, że nasz klan będzie taki wilkowy typowo i my też wilki weźmiemy. Albo zaprosimy do nas dziki i króliki. Tę, tę, tę. Teraz wilczek mi ufa. Become my pet. A, nasza babcia jest uczulona na każdy rodzaj zwierząt. Niestety musimy się wyprowadzić do własnego domu. Lecimy do jaskini.
Dobrze. Także, a możemy tędy? Możemy. Aha, czy to w dwie strony działa? Dobra. No to idziemy. Ja już widzę, że tu coś jest. Żelazo? Flint! Kurczę, tak szybko? <laughs> Spodziewałam się, że będę musiała tutaj, tak nie wiem, z 20 minut gdzieś przez jakieś 10 jeszcze pokoi przejść, żeby do tego flinta się dokopać, a on już tutaj jest. Bardzo fajnie. Tu mamy kolejne przejście, ale oczywiście pamiętajmy zasadę. Jeżeli chcemy, żeby przejście się otworzyło, musimy najpierw trochę tych kamieni pokopać. I podobna mechanika, prawda, do innych gier, które tworzyły nam dziury w podłodze, po prostu schowane pod kamieniem. Też trzeba było kopać kamień. Tylko że tutaj jest po prostu pewnie ilość jakaś przypisana, którą trzeba rozwalić. Wywołać odpowiednie wstrząsy w jaskini, rozumiecie? O właśnie. <laughs> Dobra. Tego rozumiem, w dalszym ciągu nie mogę zbierać, nie? Ale podoba mi się ten kamień. Tu mamy flincik. U. Tu mamy flincik. Coraz większe te kopalnie. A mi zaczyna brakować staminy, ale mam... O! Ryby. Jakaś ośmiornica, kałamarnica i kokardka. Mam ryby, ale nie świeże. Don i to mnie unikają. There is something fishy going on. <laughs> O nie, jaka podpowiedź. Aha. Tylko gdzie jest... <laughs> Coś tu się śmierdzącego dzieje. Coś tu się rybnego dzieje. Dobra. To jedną rybkę mogę zjeść, bo mam 3. Spróbujmy... O, a flint z normalnego kamienia też leci teraz? W takim razie? Rozumiem, że tutaj nam musi się otworzyć. No. O.
Pięknie. Chyba że gdzieś jeszcze jest przejście, nie zwróciłam uwagi. Ale ja chcę to fishy. <laughs> O, a tutaj jest ciemno i przydałaby się nam pochodnia. No ale... Aha, tutaj. A. Ale tu jest całkowicie ciemno. To jest specjalny torch po mojej prawej. Jeśli go podpalisz, będziesz w stanie widzieć. Okej. O kurczę. Najgorsze jest to, że kończy mi się jedzenie. Nie wiem, która ryba będzie działała. Czy wędzona, czy... Jestem ciekawa, czy machanie naszym, nie wiem jak nazwać, kamieniem w powietrzu, nie uderzając w nic, traci... Tak, staminę, chyba tak. I mamy teleport. Huch, dobrze. Teraz tak, tu mamy drewno i siekierę. Ale tu mamy symbol, to nie jest ten symbol, tamto to był kokardka, tu jest symbol kółeczka. I tu mamy jakąś marchewkę, ziemniaka. Nie wiem, co to jest. Jakiś placek. Jakieś warzywa. Ale może jedno z nich wystarczy. Ale gdzie jest droga w takim razie do tamtego? Może tam było jeszcze jedno przejście? Muszę się przyzwyczaić. Zjedz tę rybkę jeszcze. Tego flinta chcę nakopać jak najwięcej. Tu mamy, rozumiem, drewno. No fajnie by było mieć tutaj mapę. Może kiedyś dostaniemy. No i stamina, dobra. Niestety trzeba... Uuu, jak już późno. Forest, bo my wychodzimy. Ale mamy odblokowane kolejne przejście, także następnym razem tutaj przyjdziemy z drewnem i myślę świeżą, chociaż najbezpieczniej by było, jakbym wzięła jedną świeżą, jedną suszoną i jedną... Ale dostałam speeda? Jedną świeżą, jedną suszoną i jedną wędzoną. O, tak. Bo nie wiem. I tak samo warzywa. Aha, i tam jeszcze były warzywa na rysunku. Tylko do czego tyczyło się w takim razie to drewno z tą siekierką? Bo tam nie było żadnego symbolu, bodajże.
No nic, będziemy rozpracowywać te zagadki. Są ciekawe, nie są jakieś mega trudne, że się człowiek upoci myśląc, ale są takie, że idzie się pozastanawiać. Myślę, że to bym chciała ci przekazać. No i tę rybkę też. A ile tak z ciekawości flint? 6. Niewiele. Chciałabym pójść spać, zanim chyba dojdzie do ostatniej kropki, bo wtedy dostajemy na drugi dzień chyba troszeczkę mniej. Więc idziemy spać, moi drodzy. 9100. Jesteśmy coraz bliżej do tych 10 tysięcy. Mój wkład dzisiejszy to 72. I wyjątkowo dzisiaj się z wami tutaj pożegnam. Odcinek trochę krótszy, ale czas mnie wyjątkowo goni. Zawsze jeden dzień lepiej niż by go miało nie być, prawda? Także mam nadzieję, że również się podobało, mimo że taki krótki, i widzimy się w następnym. Bye!